Siemanko wszystkim, tu Paweł. Dzisiaj mam dla Was poradnik z Frapsa. Tak, Fraps to jest program do nagrywania gier. Fraps wersja 3.4.7. Więc postanowiłem, żeby zrobić taki tutorial, poradnik, jak go obsługiwać. Bo widzę, że na YouTubie dość dużo takich jest, ale są takie kiepska, kiepska jakość, albo nic nie mówią, ciężko się połapać, co oni robią. To ja pomyślałem, a dobra, swój zrobię. Więc zaczynamy. To General, jak mamy, to nic tu nie zaznaczamy. 99 FPS pisze, tak? To tutaj można zmieniać, co się chce. Tutaj na przykład tu w którym rogu chce się mieć napisane, ile FPS-ów się ma. Tu jak się zaznaczy, to się w ogóle to nie wyświetla. I tu nic innego nie mam zaznaczonego. Najważniejszy, właśnie tu jest teraz najważniejsze dla tych, co nagrywają. Tutaj folder to save movies in, to możecie albo mieć ten, co oryginalnie macie, albo wciskacie change i na przykład ja zrobiłem tak, że w dokumentach nowy folder zrobiłem i tam nagrywam moje gameplaye, nazywa się gameplay. Dobra, następnie Movie Capture Hotkey. No tutaj możemy zmieniać, jak chcemy, wiecie, tu na F i takie tam, ale ja mam na number 2 na tym number padzie obok na klawiaturze, po prawo jest, bo żadna gra, w którą gram, nie używa akurat tego guzika, więc nic się nie stanie. I tutaj FPS-y. Change Capture Settings. O, tu pisze 60 FPS, 50 FPS, 30 FPS, 29,97 FPS. I tutaj ja mam 60 FPS, jak gram na przykład w COD albo Sniper Elite, bo to są takie szybkie gry, przepraszam. I nie chcę, żeby mi się tak, no żeby tak ładnie to wychodziło, więc najlepiej mieć 60 FPS w kodzie albo w innych szybkich grach. Jak może takie wolniejsze gry, na przykład Minecraft, to możecie ustawić 30 FPS-ów, bo to tak się, no po prostu nie jest taka szybka gra. I po prawo widzicie full size, half size. Full size to nagrywa w pełni tak, jak wy macie na monitorze, tak samo jak wam się pokazuje. Half size to troszkę się zmienia jakość tego wszystkiego, ale za to tak się nie laguje, jak nie macie za dobrego kompa, więc to jest dobre. Ja mam zawsze na full size, chcę, żebyście ładne, ładne filmiki oglądali tutaj. To dobra, idziemy dalej. Sound Capture Settings, Windows 7 Sound. To zależy, jaki macie system. XP albo tam Windows Vista, to to się zmieni. Tu macie mieć na stereo. Multichannel, jeśli to jest takie 5.1 albo 7.1. Surround system, ale stereo jest najlepsze i no. <laughs> Record external input to są mikrofony. Najlepiej jak macie dwa mikrofony od słuchawek i od kamery, to wyłączcie od kamery albo od słuchawek, bo tutaj nie można jakoś tak wybrać, co samo się robi. Więc no ja miałem troszkę z tym problem wczoraj, jak próbowałem mieć to i to włączone. To wyłączyłem od słuchawek i od razu działało wszystko dobrze. Dalej. Only capture when pushing i tutaj. Jak zaznaczycie to, to możecie wybrać, co chcecie, jaką literkę czy co. Jak tutaj macie zaznaczone, jak nagrywacie już, to jak wciśniecie teraz space, to zaczniecie nagrywać dźwięk, którym ten głos, jak mówicie, jak puścicie, to przestaniecie. Ja tego nie preferuję, nie polecam wam, żebyście tego używali. Po prostu możecie się zapomnieć, nie wcisnąć tego i no będzie problem. Więc bardzo nie proponuję tego używać. I dobra, lecimy dalej. Hide, tu nic nie zaznaczacie. Dalej, screenshoty to są obrazki. Możecie sfotografować swój desktop na przykład, albo grę, jak coś robicie. Folders to save screenshots in. To też możecie change i nie wiem, w tam dokumentach w dokumentach zrobić nowy folder, na przykład gameplay albo screenshoty i no i tak. Ja tutaj od razu zmienię na number 3, bo F10 chyba Minecraft używa, czy tam Steam, nie wiem. Więc lepiej, żeby no, na number pad najlepszy jest do tego. Najlepiej JPG, najlepsza jakość, ale jak chcecie mieć takie, jak się nazywa, że takie rendering na przykład, co możecie mieć na przykład na swoich, takie przeźroczyste to ma być, to PNG, ale JPG najlepszy. Tutaj nic nie zmieniam, więc to nic nie zaznaczone. To teraz zobaczycie jeszcze raz ustawienia. No, więc to było na wszystko. <clears throat> Nie mam już nic do pokazania. To było wszystko. To zobaczyliście moje ustawienia, jakie ja mam. Mam nadzieję, że wam się to spodobało, pomogło. Najlepiej było, jak pomogło, co nie? Ale no, dobra, to był Paweł. Do zobaczenia w następnym komentarzu albo poradniku. Zobaczymy. Dobra, na razie.